Idziemy sobie drogą. Co tu jest? Korona. Coś tam. No korona to jest wszędzie, no wiadomo. O! Artur Głowacki. Polnische Präsidentkandidat. Das ist interessant. Hier? Ah, schöne BMW zu verkaufen. 5000 Euro. Ja, no ja. Suche den Platz von Wagen. Aber das ist Deutschland, ne? Und warum ist hier ein Plakat von einem jungen Mann aus Polen? Ha, das ist unglaublich. Tak, proszę Państwa, Artur Głowacki organizuje tutaj spotkania z Polonią. Nawet jest jego pieczątka oryginalna z Polski, z herbem Polski. Dlaczego? No dlatego, że w Niemczech jest dużo naszych rodaków i tutaj też można zbierać podpisy. I to jest ten pomysł. Po co się męczyć w Polsce na patelni w Warszawie, jak to wszystko można robić w Niemczech? Bo tak trzeba. Także trzymamy kciuki za Polskę, za Polaków i walczymy nadal o Polskę wolną. Dziękuję.